Siemandero wszystkim, z tej strony Długi. Witam Was na moim kanale Anatomia Broni Palnej. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat czegoś, co zdarza się w świecie strzeleckim. Głównie zdarza się to ludziom, strzelcom, którzy strzelają dynamicznie. Chodzi o zjawisko, o awarię zwaną squibem. Squib to nic innego jak sytuacja, w której pocisk dostanie na tyle mało energii, że nie jest w stanie opuścić lufy. Może być to spowodowane różnymi czynnikami, które po prostu negatywnie wpływają na spalanie prochu w naboju lub w ekstremalnych przypadkach tego prochu po prostu może tam nie być. No, trochę squibów zdarzyło mi się już w życiu usunąć. Widziałem sporo rozdęć lufy, widziałem sporo tych luf, jak po prostu były najzwyczajniej w świecie rozerwane. Bo wiecie, sam squib generalnie nie jest problemem. Nie jest problemem z tego względu, że jeżeli uda nam się go wyczuć, zlokalizować, no zlokalizować to może źle powiedziane, jeżeli uda nam się ogarnąć temat, że coś nie tak było w tym strzale, który teraz oddaliśmy i że być może pocisk nie opuścił lufy, to jesteśmy w stanie w sumie zminimalizować ryzyko i negatywne skutki tej awarii, jaką właśnie jest squib. Bo jeżeli po prostu ten pocisk zostanie nam w lufie, a my ogarniemy temat, że właśnie coś się stało nam i nie wiem, rozbierzemy, zdejmiemy zamek, zobaczymy, że po prostu lufa nie jest drożna, to posiadając mosiężny wybijak, mosiężny pręcik, powiedzmy tam takiej długości, troszeczkę dłuższy jak lufa, takiej w miarę szerokości jak przewód właśnie lufy, to jesteśmy w stanie młotkiem i takim wybijakiem pozbyć się tej właśnie niechcianej kulki, która nam utknęła. Ja rozumiem, że nie wszyscy wożą na siłownię, <laughs> przepraszam, wożą na strzelnicę ze sobą mosiężny pręt i młotek, ale no wtedy jesteśmy w stanie, przy takiej akcji, jesteśmy w stanie raczej sobie to ogarnąć sami w domu, jak po prostu już wrócimy. Bo o ile na przykład takie wyciągnięcie takiego pocisku w pistolecie nie jest jakimś strasznie ciężkim przedsięwzięciem, bo ta lufa przeważnie jest tam w miarę krótka, no to jeżeli taki pocisk nam utknie, powiedzmy, nie wiem, w jakiejś naprawdę długiej, długiej lufie karabinowej, to już może pojawić się problem.
Co jeszcze miałem powiedzieć? Sam squib też nie jest problemem, tak jak już tłumaczyłem, bo jeżeli ten pocisk po prostu nam w tej lufie utknie, to trudno, możemy go wybić. Ewentualnie, jeżeli my nie mamy narzędzi, to pojedziemy do rusznikarza, który ogarnie temat. Gorzej, jeżeli nie zauważymy tego squiba i najzwyczajniej w świecie poprawimy drugim pociskiem. No i wtedy najprawdopodobniej dojdzie już do rozdęcia lufy, bo to ciśnienie tam wzrośnie na tyle, że po prostu przewód lufy, na przewodzie lufy zrobi się ciąża. Wtedy jest przypał, no bo mamy lufę do wymiany. W najlepszym wypadku po prostu będzie lekkie rozdęcie, z którym czasami też da się strzelać dalej, nie? Ale raczej już wtedy takie lufy są do wymiany. Jeszcze czasami jest taka spoko sprawa, że po prostu, nie wiem, na przykład w ogóle nie było prochu w naboju i po prostu sama spłonka wypchnęła pocisk, który utknął w komorze jeszcze, że wprowadzając drugi pocisk, drugi nabój do komory, wprowadzając, zamek nie będzie w stanie się zareglować z tego powodu, że sam nabój nie wejdzie nam na tyle głęboko, żeby zamek zdążył się, żeby zamek mógł się zamknąć. Więc no wtedy wiadomo, że po prostu próbujemy oddać strzał, a widzimy, że no coś jest nie tak, bo nie doreglowało nam w ogóle tego zamka, no i plus nie możemy oddać strzału i widzimy, że coś jest nie tak. Powiem jeszcze taką rzecz, z którą pewnie większość z Was nie będzie się zgadzała. Najwięcej squibów widziałem na amunicji reelaborowanej. Czyli jak tam ktoś sobie sam w domu tłukł tą amunicję i miał o tym pojęcie, to to się nie zdarzało. Ja chyba raz wyciągałem też taki pocisk z lufy na amunicji fabrycznej. Nie pamiętam już, co to było, nie chcę Was wprowadzać w błąd, ale no z mojego doświadczenia najczęściej wiem, że zdarza się to na amunicji właśnie reelaborowanej, czy to nie pamiętam już, też nie będę rzucał nazwami różnych tam firm, które robią tę amunicję, bo to też nie o to chodzi. Ja ogólnie nie mam zaufania do amunicji reelaborowanej, szczególnie wtedy, kiedy strzela się dynamicznie. Bo jeżeli robimy to typowo statycznie, to jesteśmy w stanie wyczuć, że coś się nie tak stało i po prostu sprawdzić, zminimalizować możliwość oddania tego drugiego strzału, który nam tą lufę prawdopodobnie rozedmie, a w gorszym przypadku ta lufa po prostu może no, się rozpieprzyć całkowicie. Więc z wieloma strzelcami rozmawiałem, którzy mówią, że to nieprawda, że to bzdura, że taka amunicja reelaborowana jest gorsza, że oni już strzelają kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy z takiej amunicji i jest spoko. Okej, rozumiem. Ja nie mówię z natury, że to jest zła amunicja. Chodzi po prostu o to, że no, ja widziałem więcej przypadków z takiej amunicji. Sam z niej nie strzelam, więc nie jestem też w stanie Wam powiedzieć na przestrzeni, tak powiedzmy, no nie wiem, tych 3-4 lat, na ile kontrola jakości i sama jakość tej amunicji reelaborowanej wzrosła po prostu. Bo być może jest tak, że ona jest teraz całkiem spoko i takie rzeczy się będą zdarzały, powiedzmy, porównywalnie do tej amunicji sklepowej.
Ja po prostu Wam mówię, że najwięcej razy widziałem właśnie squiby czy rozdęcia luf właśnie za amunicji reelaborowanej. No dobra, to słowem wstępu. A teraz skąd się biorą przyczyny właśnie takiego zjawiska jak squib? Przyczyną może być niewłaściwa elaboracja, bo jeżeli kilka razy zdarzyło Wam się te kulki lepić, to wiecie, że zmęczenie materiału w postaci Waszej głowy może spowodować to, że na przykład pominiecie jedną łuskę i nie dosypiecie do niej po prostu prochu. Wiem, że to się raczej rzadko zdarza, ale słuchajcie, no wszystko się może zdarzyć, jesteśmy tylko ludźmi, każdy popełnia błędy, więc taką pierwszą przyczyną jest właśnie niewłaściwa elaboracja. Może tego prochu nie być, może być tego prochu za mało. Jeżeli jest go za dużo, to raczej nie ma opcji, żeby taki squib nam gdzieś po prostu wystąpił. Może się zdarzyć też również, że nasz proch będzie już stary, zwilgotniały, nie wiem, brudny, z czymś tam się pomiesza. No wiecie, wszystko się może zdarzyć. Generalnie niewłaściwa elaboracja i problem z prochem. Drugą przyczyną jest zanieczyszczenia w naboju, czyli na przykład, nie wiem, dostanie się nam coś do tej łuski, co przeszkodzi w procesie spalania tego prochu i on nie będzie miał siły wypchnąć po prostu tego pocisku, więc to jest kolejna rzecz, jaka może być. Trzecia sprawa to uszkodzone lub wadliwe naboje. Amunicja mogła nam zamoknąć gdzieś, mogła być źle przechowywana, mogła być źle zabezpieczona przed jakimiś tam warunkami pogodowymi czy wilgocią, różnymi innymi rzeczami. Mogła nam się jakoś uszkodzić, nie wiem, upadła nam na kamień, zrobiło się lekkie, nie wiem, łuska nam pękła po prostu. No wiecie, no, są rzeczy, które często ciężko jest przewidzieć, a po prostu się mogą zdarzyć. Szczególnie często przez złe przechowywanie, które jest w sumie czwartym punktem, który chciałem Wam powiedzieć, że jednak warto dbać o to, żeby ta amunicja była przechowywana w warunkach takich, które pozwalają na jak najdłuższe utrzymanie jej właściwości. Więc tak wyglądają przyczyny tego zjawiska. Jeżeli chodzi o skutki, no to najmniejszym tym, co może się nam stać, czyli najlepszą opcją jest to, że strzelimy, zobaczymy, że coś jest nie tak, zlokalizujemy, gdzie jest ten pocisk w lufie, w przewodzie lufy, wybijemy go i strzelamy dalej, prawdopodobnie nic się nie stało. Nie? Warto zawsze zajrzeć później boroskopem ogólnie w taką lufę, bo lepiej wiedzieć, jak to później wygląda. Widziałem też przykłady, że Po kilku squibach w lufie, gdzie nie było poprawiania drugim nabojem, lufa jednak się rozdęła. Więc tak to może wyglądać, czyli z pierwszych takich skutków jest uszkodzenie broni. Może to być uszkodzenie lufy, jeżeli poprawimy drugim, a lufa nam się rozedmie albo na przykład wybuchnie, to może również pójść zamek, szkielet. No wiecie, dużo się może stać, no nie? Ta energia, która się generuje przy pchnięciu drugiego pocisku, może naprawdę zrobić kuku naszej broni, więc warto na to zwracać uwagę. No i oczywiście to wszystko może prowadzić też do obrażeń strzelca oraz osób w pobliżu, więc no, jest to taka awaria, którą warto mieć z tyłu głowy, że takie coś może wystąpić, nie? Raczej nie jest to najczęstsza awaria, taka jak na przykład, nie wiem, fajkowanie nam łusek, tam pocisków, nabojów, przepraszam, czy niezbijanie spłonek, ale no, trzeba zwracać uwagę na to, że to jednak się może stać. No i teraz w sumie rzecz też ważna, jak rozpoznać i reagować na zjawisko zwane squibem. <clears throat> Samo rozpoznanie tego jest kluczową rzeczą, która pozwoli nam zminimalizować ryzyko zniszczenia broni, uszkodzenia strzelca, uszkodzenia ludzi wokół. Po pierwsze, nieodpalona prawidłowo amunicja ma bardzo specyficzny dźwięk. Ten dźwięk można najbardziej porównać do strzału korka od szampana. Naprawdę, to jest taki dźwięk, który jest charakterystyczny i mając słuchawki aktywne na uszach, jesteśmy w stanie go usłyszeć po prostu. Problem się robi wtedy, jeżeli na przykład strzelamy wśród tam grupy ludzi, tych ludzi strzela sporo i po prostu nie wiemy, czy to był strzał nasz, czy kolegi obok. Ale możemy to rozpoznać również kolejną rzeczą, która jest bardzo charakterystyczna, a tą rzeczą jest praktyczny brak odrzutu. Albo ten odrzut jest delikatny, albo nie ma go wcale. To jest tak, jakby się strzeliło, nie wiem, z kapiszona po prostu, albo jakby włożyć łuskę bez naboju, bez pocisku, łuskę bez pocisku włożyć z samą spłonką i strzelić, nie? Albo po prostu strzelanie, nie no, ślepakami to źle powiedziane. No ale ten odrzut jest minimalny albo nie ma go w ogóle. Więc nawet jeżeli nie będziemy pewni, czy ten strzał był nasz czy kolegi, a poczujemy, że ten odrzut był minimalny albo w ogóle go nie było, to prawdopodobnie pocisk znajduje się dalej w przewodzie lufy, bo energia nie pchnęła go na tyle, żeby on z tej lufy wyleciał. Jeżeli już takie coś wtedy zlokalizujemy, jeżeli coś takie coś ogarniemy, że to właśnie się przydarzyło prawdopodobnie nam, no to oczywiście zdejmujemy zamek, jeżeli to się działo w pistolecie, zdejmujemy zamek i patrzymy, czy lufa jest drożna. Jeżeli widzimy światło przez lufę, no to jest spoko. Jeżeli nie widzimy światła przez lufę, to mamy pocisk w przewodzie lufy.
Jeżeli w karabinie jesteśmy w stanie zajrzeć też przez przewód lufy, no to też tak zaglądamy. No i patrzymy, czy światło się świeci przez dziurkę, czy się nie świeci. Jeżeli się świeci, to spoko, jeżeli nie, no to jest lipa. No i wtedy musimy zdać sobie sprawę, czy jesteśmy w stanie sami usunąć tam awarię na strzelnicy, to wtedy w ogóle jest świetnie, jeżeli się uda. Jeżeli się nie uda, no to jeżeli wiemy, że może nam się uda zrobić to w domu, to próbujemy robić to w domu w jakichś tam warunkach chałupniczych, a jeżeli wiemy, że ni cholery nie jesteśmy w stanie usunąć tego pocisku, albo nie daj Boże poprawiliśmy drugim i po prostu zrobiła się ciąża, no to jedziemy do rusznikarni, która jakimś tam sposobem swoim udrożni ten przewód lufy. Jeszcze jedną ciekawą rzeczą, którą chciałbym Wam tutaj przedstawić, jest coś, na co natknąłem się przypadkiem, to akurat polecił mi mój kolega, z którym pracuję, a mianowicie o warsztaty albo szkolenie, jak zwał, tak zwał, ze squibów. Ciekawe jest to, że jest to spotkanie na strzelnicy, gdzie prowadzący ma 5 klamek i całą paletę różnorako zelaborowanej amunicji. Gdzieś, gdzie tego prochu nie ma w ogóle, gdzieś, gdzie tego prochu jest troszeczkę, troszeczkę więcej. I całość szkolenia polega na tym, że po prostu robimy squiby na jego broni. Szkolenie jest fajne z tego powodu, bo jesteśmy w stanie odczuć faktycznie na własnej łapie, na czym polega ten minimalny odrzut albo w ogóle brak tego odrzutu przy squibie. Jesteśmy w stanie usłyszeć, jak brzmi ten wystrzał źle zrobionego naboju, który nam właśnie spowoduje zator w lufie. Jesteśmy też w stanie pozbyć się z samej tej lufy. Tam oczywiście na tych warsztatach są młotki, są te wybijaki mosiężne i po prostu po każdym squibie każdy idzie i wybija ten nabój, ten pocisk z przewodu lufy. Szkolenie jest bardzo fajne, prowadzi je gość, który na Instagramie ma nick Brass Goblin. Tutaj teraz Wam się on pewnie wyświetli. Jeżeli chcecie na takie szkolenie się zapisać, pójść do niego, to piszcie do niego na Instagramie. Z tego co wiem, to on działa również na forum Braterstwa, więc stamtąd też ktoś z Was może go kojarzyć. Powiem Wam szczerze, że szedłem na to szkolenie nie wiedząc, co tam się może dziać, bo tak gadam właśnie z tym kumplem i mówię, że no nie ma opcji, że będziemy po prostu wstrzeliwali sobie pociski w lufę, żeby te squiby zrobić. Okazało się, że właśnie tak na tym polegało to szkolenie.
I było ono bardzo fajne, bo ja pracując jako rusznikarz, tak jak mówię, sporo razy udało mi się te squiby po prostu przepchnąć przez lufę, tę lufę udrożnić, oddać strzelcom nieuszkodzoną broń, ale nie miałem takiego pojęcia, jak to wygląda w praktyce, jeżeli tego squiba łapiemy. Więc po takim szkoleniu już wiedziałem, jak on brzmi, jak go czuć w tej broni i parę razy mogłem sobie po prostu go wybić z tej lufy, z pistoletu. Także jeszcze raz mówię, Brass Goblin, którego można złapać na Instagramie. Polecam te szkolenia, jeżeli kogoś z Was interesuje to, jak to wygląda, a naprawdę warto. Ja Wam sam mówię, że warto, bo największym problemem jest też ta procedura tap, rack i bang. Tak? Jeżeli mamy po prostu niewypał, no nie? Jeżeli coś nam tam nie odpaliło. Bo jeżeli nabój nam nie wypali, pocisk zostanie w połowie lufy i drugi nabój nam się zareguluje w komorze i odpali, to rozedmiemy sobie lufę, nie? Pół biedy, jeżeli ten nabój będzie wystawał delikatnie i zamek nie doreguluje, to o czym mówiłem na początku filmu, to no wtedy po prostu kolejny strzał nie padnie, ale na tym szkoleniu właśnie też jest poruszony ten temat i też mam nadzieję, że i po moim materiale, i jeżeli się zdecydujecie na szkolenie, to będziecie sobie zdawali sprawę, że nie za każdym razem ta procedura właśnie zdaje egzamin, bo może ona nam wyrządzić więcej szkody niż jest to warte tego wszystkiego. Więc podsumowując, squib jest to awaria, która się zdarza. Jeżeli tylko i wyłącznie nam ona stworzy zator w lufie, to pół biedy. Gorzej, jeżeli ona się przerodzi w rozdęcie lufy, zwaną kolokwialnie ciążą. Warto mieć to z tyłu głowy, warto wiedzieć, jak się zachować przy takiej awarii, warto wiedzieć, jak ją rozpoznać. Więc jeszcze raz powtarzam, jeżeli chcecie nauczyć się rozpoznawać właśnie tą awarię, to polecam zapisanie się szkolenie do Brass Goblina, które odbywa się w Warszawie. No i co? Przetrzymujcie swoją amunicję w warunkach takich, w jakich sami byście chcieli być przetrzymywani. Żartuję oczywiście. Pilnujcie tej amunicji, raczej nie starajcie się nie strzelać z gówna, bo szkoda kupić pistolet za 10 tysięcy, karmić go jakąś wątpliwej jakości amunicją, a potem mieć do wymiany lufę, która czasami może kosztować kilka tysięcy, nie? Więc dbajcie o to, zwracajcie na to wszystko uwagę, bądźcie czujni na strzelnicy, bo zawsze coś tam się może zdarzyć, jakaś dziwna awaria, którą trzeba szybko rozpoznać i na nią zareagować. No i standardowo, jeżeli materiał się Wam podobał, to zostawcie coś po sobie, puśćcie go dalej, żeby Wasi znajomi wiedzieli, jak postąpić podczas złapania squiba. I standardowo, jeżeli materiał Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę, daj go dalej i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.